Cześć, to Justyna z dietetycy.org.pl. Przed Wami porcja 5 nowych badań naukowych. Zapraszam! Z czym kojarzy się kawa? Oprócz działania pobudzającego, bez wątpienia także z przyspieszeniem perystaltyki jelit. Nic dziwnego, że badaczy ciekawi wpływ spożycia naparu z kawy i herbaty na występowanie zespołu jelita drażliwego. W tym celu sprawdzono dane grupy ponad 400 tysięcy osób bez choroby i to, czy po 12 latach zapadły na IBS. Wyższe spożycie kawy, rozpuszczalnej i zwykłej, zmniejszyło występowanie IBS. Korzystne było też picie umiarkowanej ilości herbaty, od pół do jednej filiżanki, ale nie więcej dawek. Ortoreksja to chorobliwe dbanie o jakość tego, co spożywamy. W teorii brzmi dobrze, ale w praktyce grozi niedoborami. Tureccy badacze sprawdzili na grupie 2526 osób, jak korzystanie z internetu wpływa na ryzyko ortoreksji. Ortorektycy spędzali, co nie będzie zaskoczeniem, więcej czasu na stronach o zdrowiu. Jednak to reszta spędzała więcej czasu w social media ogółem. Skłonność do ortoreksji rosła także wraz z wiekiem oraz BMI. Kolejne badanie to metaanaliza 13 badań na temat monohydratu kreatyny. Pytanie brzmiało, jak jej stosowanie wpływa na wytrzymałość wytrenowanych atletów. Suplement znany jest ze swojego udowodnionego korzystnego działania w krótkotrwałych ćwiczeniach o wysokiej intensywności. Co ciekawe, w omawianej metaanalizie nie wykazano jednak większej wytrzymałości wśród suplementującej populacji. Szczegóły badania jak zawsze w opisie filmu. Dieta planetarna EAT Lancet to schemat żywienia, który ma przynosić korzyści zdrowotne oraz pomagać środowisku. Naukowcy jednak starają się ulepszyć model, ponieważ jak zauważyli w nowym badaniu, dieta ta może być niedoborowa, jeśli nie zadba się o konkretne składniki. Badacze wskazują na dużą ilość w diecie substancji antyodżywczych, fitynianów. Wskazują także, że szczególnie należy zadbać o witaminę B12, wapń, żelazo i cynk. Aby temu zaradzić, sugerują zwiększyć w stosunku do oryginalnej wersji spożycie ryb, skorupiaków, nasion, jaj i wołowiny, zaś obniżyć pełnoziarniste, strączki i orzechy. Ostatnie dzisiejsze badanie dotyczy snu i jego wpływu na nasze wybory żywieniowe. Wielokrotnie naukowcy udowadniali, że śpiąc dłużej dostarczamy mniej kalorii. Jak się okazuje, dobra jakość snu pomaga także osobom na długotrwałej diecie w wytrwaniu w restrykcji kalorycznej oraz trzymaniu się planu treningowego i spotkań grupy. To już wszystko na dziś. Pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał. Zostaw łapkę w górę, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego.